Bajkowa Zatoka prezentuje
Bibliobook na cztery pory roku. Maria Konopnicka. O krasnoludkach i sierotce Marysi.
Czy to bajka, czy nie bajka?
Myślcie sobie, jak tam chcecie.
A ja przecież wam powiadam.
Krasnoludki są na świecie.
Naród wielce osobliwy.
Drobny niby ziarnka w bani.
Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani.
W górach, w jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze.
Pod kominem czy pod progiem, wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń z rożna.
Czasem skwarków porwie z rynki, albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołu w obiad lecą.
Czasem w stajni z bicza trzaśnie.
Koniom spląta długie grzywy.
Czasem dzieciom prawi baśnie, istne cuda, istne dziwy.
Gdzie chce wejdzie, co chce zrobi.
Jak cień chyżo, jak cień cicho.
Nie odżegnać się od niego.
Takie sprytne małe licho.
Te małe licho. Zresztą myślcie jako chcecie.
Czy kto chwali, czy kto gani.
Krasnoludki są na świecie!
Krasnoludki są na świecie.
Spytajcie się tylko niani.
Rzeka.
Za tą głębią, za tym brodem, tam stanęła rzeka lodem. Ani szumi, ani płynie, tylko duma w swej głębinie.
Gdzie jej wiosna? Gdzie jej zorza? Gdzie jej droga het do morza?
Oj ty rzeko, oj ty sina, lody tobie nie nowina. Co rok zima więzi ciebie, co rok wichry mkną po niebie.
Aż znów przyjdzie wiosna chorza i popłyniesz het do morza.
Nie na zawsze słonko gaśnie, nie na zawsze ziemia zaśnie, nie na zawsze więdnie kwiecie, nie na zawsze mróz na świecie.
Przyjdzie wiosna, przyjdzie chorza, pójdą rzeki het do morza.
Ogródek.
W naszym ogródeczku są tam śliczne kwiaty, czerwone różyczki i modre bławaty. Po 100 listków róży, a po 5 w bławacie. Ułożę wiązankę i zaniosę ją tacie. A tata się spyta:
Gdzie te kwiaty rosną?
W naszym ogródeczku, gdziem je siała wiosną.
Tęcza.
A kto ciebie, śliczna tęczo, siedmiobarwny pasie, wymalował na tej chmurce, jakby na atłasie?
Słoneczko mnie malowało po deszczu, po burzy. Pożyczyło sobie farby od tej pełnej róży. Pożyczyło sobie farby od kwiatów z ogroda. Malowało tęczę na znak, że będzie pogoda.
Jesienią.
Jesienią, jesienią, sady się rumienią.
Czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią.
Czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki.
Świecą się jak gwiazdy pomiędzy listeczki.
Pójdę ja się pójdę pokłonić jabłoni. Może mi jabłuszko w czapeczkę uroni.
Pójdę ja do gruszy, nastawię fartuszka, może w niego spadnie jaka śliczna gruszka.
Jesienią, jesienią, sady się rumienią.
Czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią.
Zła zima.
Hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy.
Wichrem w polu gna, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, nasza zima zła. Płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała.
A na plecach drwa, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, nasza zima zła.
A my jej się nie boimy.
Dalej śnieżkiem w plecy zimy.
Niech pamiątkę ma.
Nasza zima zła.
Stefek Burczymucha.
O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha.
Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy, nasz tych wezmę u swej spisy. Lew, cóż lew jest?
Kociak duży.
Naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś czeka.
Komuś zechce, to dam radę. Zaraz na ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba.
I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi. Pędzi jakby hart ze smyczy.
Tygrys! Tato, tygrys!
Krzyczy.
Tygrys?
Ojciec się zapyta.
Ach, lew może! Miał kopyta straszne, 3 czy 4 nogi, paszczę taką, przy tym rogi.
Gdzież to było?
Tam na sianie właśnie porwał mi śniadanie.
Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.
Koniec bajki.